I zapraszamy do obejrzenia wiadomości nonstop, a w nich Polski Związek Producentów Roślin Zbożowych podsumował rok 2018. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa wydaje dokument o liczbie dużych jednostek przeliczeniowych bydła. Ułatwienia dla użytkowników portalu IRZplus. Na koniec ceny płodów rolnych i nasza comiesięczna analiza. Sytuację na rynku zbóż podczas corocznej konferencji podsumował Polski Związek Producentów Roślin Zbożowych. Od samego początku, bo już od siewu, aura była nieprzychylna rolnikom. Mokra jesień 2017 roku to utrudnione zbiory, żniwa kukurydziane trwały nawet do lutego 2018 roku. Nadmiar wody utrudniał prawidłowe przygotowanie pola do siewu i sam siew. Rok 2018 to susza, która bardzo mocno wpłynęła na plony zbóż. Według Instytutu Uprawy Nawożenia i Gleboznawstwa w Puławach susza w zbożach wystąpiła w prawie wszystkich gminach w Polsce. Jak informował prezes Zarządu Polskiego Związku Producentów Roślin Zbożowych Stanisław Kacperczyk, w zależności od regionu i jakości gleb spadki w plonach w stosunku do średnich z wielolecia wyniosły od kilkunastu do ponad 50%. Kacperczyk zwrócił również uwagę, że skutki zeszłorocznej suszy odczujemy także w tym roku. Prawdopodobnie niezbędne będzie systemowe podejście do racjonalnej gospodarki wodą w naszym kraju. Susza to nie jedyny niekorzystny czynnik, który osłabił dochody rolników w minionym roku. Dużym zagrożeniem dla cen w Polsce jest import płodów z Ukrainy. Kontyngenty bezcłowe do Unii Europejskiej w większości trafiają do naszego kraju, co bezpośrednio przekłada się na ceny zbóż nad Wisłą. Rozwiązaniem tego problemu według Stanisława Kacperczyka może być ukierunkowanie importu zbóż do konkretnych krajów unijnych. Podczas konferencji poruszono wiele innych ważnych zagadnień dotyczących producentów zbóż. Mówiono o doborze odmian do siewu, odpowiedniej agrotechnice, dopasowaniu ofert firm ubezpieczeniowych do potrzeb producentów. Poruszono także temat rosnących kosztów produkcji. Zwracano uwagę na potrzebę udoskonalenia monitoringu suszy, m.in. poprzez wykorzystanie technologii satelitarnej. Wskazywano również na potrzebę zmiany umów kontraktacyjnych, które ustalają czynniki jakościowe i ilościowe, ale nie są w nich uwzględniane czynniki niezależne od rolników, np. pogoda. Od 2 stycznia Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa wydaje dokument zawierający informacje o liczbie dużych jednostek przeliczeniowych bydła w danym gospodarstwie.
W związku ze zmianami określającymi limit zwrotu podatku akcyzowego w paliwie wykorzystywanym do produkcji rolniczej, producent może zgłosić się w tej chwili do Biura Powiatowego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w celu złożenia wniosku o wydanie informacji dotyczącej dużych jednostek przeliczeniowych bydła, które będzie składał do wniosku o zwrot akcyzy w cenie paliwa wykorzystywanego do celów rolniczych. Wnioski należy składać do kierownika Biura Powiatowego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Na wzorze, który jest udostępniony na stronie agencyjnej, jak również w biurach powiatowych.
Wnioski rozpatrywane są od ręki, w związku z tym czas oczekiwania jest dosyć krótki. Przypomnijmy, że znowelizowana ustawa wprowadza po raz pierwszy limit zużycia oleju napędowego w odniesieniu do jednej dużej jednostki przeliczeniowej bydła. W ten sposób producent rolny prowadzący chów lub hodowlę bydła może ubiegać się o zwrot części podatku akcyzowego w wysokości 30 litrów na jedną dużą jednostkę przeliczeniową. Z nadejściem nowego roku Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa wprowadza ułatwienia dla użytkowników portalu IRZplus. Przypomnijmy, że zgodnie z ustawą o systemie identyfikacji i rejestracji zwierząt, każdy posiadacz bydła, trzody chlewnej, owiec i kóz ma obowiązek dokonania spisu zwierząt przebywających w siedzibie stada co najmniej raz na 12 miesięcy, najpóźniej do 31 grudnia. Spis obejmuje liczbę i numery identyfikacyjne zwierząt przebywających w stadzie.
Zachęcamy rolników do korzystania z nowego narzędzia, jakim jest portal IRZplus, do zgłaszania zdarzeń w siedzibie stada w wersji elektronicznej. Dodatkową zachętą, która pojawiła się od początku roku, jest zmiana rozporządzenia dotyczącego prowadzenia księgi rejestracji stada bydła, kóz, owiec i świń, dla których osoba zgłaszająca zdarzenia w wersji elektronicznej nie musi prowadzić wersji papierowej. Wystarczy korzystanie z naszego portalu.
Do końca roku każdy hodowca był zobowiązany dostarczyć wypełniony formularz spisu do kierownika biura powiatowego osobiście lub drogą pocztową. Od 2 stycznia tego roku dla rolników zgłaszających zmiany w stadzie przez portal IRZplus spis zwierząt generuje się automatycznie z systemu. Podczas świąt prezenty to coś, co dzieci lubią najbardziej. Jeszcze przed Wigilią na terenie całej Polski przeprowadzona została akcja wręczenia świątecznych upominków uczniom szkół podstawowych. W Świętych Mikołajów wcielili się przedstawiciele terenowi oraz oficjalni dystrybutorzy Grupy Azoty.
Przyjechałem do was z prezentami. Tylko pytanie, czy byliście grzeczni? No to ekstra.
Inicjatywa bardzo fajna, dzieci były szczęśliwe, zadowolone, życzyły dużo zdrowia, szczęścia. Z prezentów bardzo się cieszyły. Myślę, że to super inicjatywa, tak? I mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej.
Nie przez przypadek wytypowane szkoły mieściły się na obszarach wiejskich. Celem akcji było wsparcie przez największego polskiego producenta nawozów, Grupę Azoty, często pomijanych wiejskich szkół oraz uczęszczających do nich uczniów, którzy w większości są dziećmi producentów rolnych. Rok 2019 zaczynamy bez rewolucji w cenach zbóż, kukurydzy i rzepaku. W skupach całej Polski ceny są bardzo podobne do tych z drugiej połowy grudnia. Średnia krajowa cena pszenicy konsumpcyjnej to obecnie 818 zł, co oznacza w skali miesiąca wzrost o niespełna 0,5%. Niemal we wszystkich województwach maksymalna cena jest wyższa i wynosi od 820 do nawet 900 zł.
6 zł w przeciągu miesiąca zdrożała pszenica paszowa, której aktualna cena to 789 zł. Tylko w południowo-wschodniej Polsce za tonę tego zboża nie można otrzymać kwoty 800 zł. Maksymalna cena to aktualnie 860 zł za tonę. Ponad 1% w ostatnim miesiącu zyskała średnia krajowa cena pszenżyta. Aktualnie za tonę tego zboża można otrzymać średnio 712 zł. Maksymalna cena nad Pomorzu sięga nawet 770 zł. Wciąż wyraźniejszy trend wzrostowy notujemy w przypadku jęczmienia, którego średnia krajowa cena wzrosła o blisko 3% z poziomu 730 do 751 zł za tonę. Rekordowe 900 zł płaci jeden z punktów Wielkopolski. Nieznacznie zyskuje również żyto konsumpcyjne ze średnią krajową na poziomie 672 zł, co przekłada się na ponad 1% wzrost. Rozbieżności w kraju są bardzo duże i wahają się w przedziale od 570 aż do 830 zł za tonę. Na zielono świeci także miesięczny trend cenowy kukurydzy suchej. W ostatnich 30 dniach zyskała ona ponad 1,3%. Już 2 zł brakuje średniej krajowej do poziomu 700 zł. Maksymalna cena w południowo-zachodniej Polsce to 750 zł. O złotówkę mniejsza w porównaniu z grudniem 2018 roku jest średnia krajowa cena rzepaku. Za tonę rzepaku w całej Polsce można otrzymać od 1550 do 1650 zł, przy średniej krajowej na poziomie 1571 zł.
Szanowni Państwo, mamy początek roku, dlatego jeszcze raz życzę wszystkim najlepszego w tym 2019 roku. Życzę Państwu, aby Państwa plony, które macie, które będziecie mieć, sprzedawały się jak najlepiej, no oczywiście jak po najlepszych cenach. W związku z tym, że jest taki jeszcze okres troszkę, gdzie niewiele się na rynku dzieje, więc dzisiaj ten komentarz nasz będzie dosyć krótki. Chciałbym zauważyć, że początek roku to przede wszystkim stabilizacja z ewentualną możliwością delikatnych zwyżek cen podstawowych płodów rolnych i zarówno na rynku europejskim, jakby na rynku krajowym jeszcze w handlu niewiele się dzieje, natomiast co do cen, to one w dalszym ciągu są dla Państwa, myślę, bardzo dobre i kolejne tygodnie, kolejne miesiące także wskazują wszystko na to, że może jeszcze być możliwość podwyższenia cen na podstawowe płody rolne. Mówimy tutaj w przypadku pszenicy konsumpcyjnej o parametrach białka 12,5%. W tym momencie pszenica kosztuje około 850 zł i według prognoz do czerwca ta cena może nawet wzrosnąć do 900 zł. Dlatego, że w dalszym ciągu bilans na rynku zbóż jest dosyć napięty. Zboża generalnie w Unii Europejskiej brakuje, nie ma dużej ilości już wolumenowo zboża na eksport, więc myślę, że kupujący będą musieli podwyższać te ceny, jeśli będą chcieli dalej zboże eksportować. Jeśli chodzi o ceny kukurydzy, to prognozy są mniej optymistyczne. Dużo ziarna, które może w dalszym ciągu wpływać z Ukrainy, może powodować, że ta cena, która ustabilizowała się na poziomie 700-720 zł, maksymalnie 740 zł, Może w perspektywie kilku najbliższych tygodni się utrzymywać. Jeszcze może kilka zdań na temat tego, co się będzie działo w kolejnych miesiącach. To, co Państwo już zebrali, mają jeszcze ewentualnie w magazynach do sprzedania, to jest jedno, ale tak naprawdę to wszyscy już patrzą na prognozy pogody i na to, co się dzieje za oknami. W tej chwili na większości kraju jest okrywa śnieżna, która gwarantuje oziminom dosyć dobry element przezimowania. Natomiast istotny będzie na pewno przełom lutego, marca, gdzie wielu rolników już będzie się decydować na pierwsze zabiegi nawozami azotowymi. Wtedy tak naprawdę będą podejmowane jedne z najważniejszych decyzji. Wtedy coś będziemy mogli więcej powiedzieć o bilansie i prognozach bilansu zbóż zarówno w Polsce, jak i w Unii Europejskiej. Na tą chwilę eksperci przewidują, że plony głównych upraw będą na średnim lub wysokim poziomie i na pewno te prognozy są lepsze od tego roku, który za nami. Oczywiście wszystko będzie weryfikowała temperatura i opady i myślę, że na bieżąco będę Państwu te informacje przekazywał, abyście podejmowali jak najlepsze decyzje, jeśli chodzi o sprzedaż swoich płodów rolnych i jak najwięcej mogli zarabiać.